Dobry, czołem. Dobry, dobry, dobry. Dobry, że jesteś. Dzień dobry. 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 To podejdźmy, podejdźmy.
Chodźcie Państwo tutaj z nami.
Proszę Państwa, spotykamy się tu na granicy Legionowa i gminy Wieliszew, na drodze numer 61, która jest jednym z przykładów zainwestowania z programu inwestycji strategicznych w rozwój Polski lokalnej. Droga numer 61 prowadzi z Warszawy do Augustowa. To droga bardzo ważna również w tej części naszego kraju, a więc w okręgu okołowarszawskim. Ona umożliwia dojazd do Warszawy mieszkańcom Legionowa i powiatu legionowskiego. Ta droga została przebudowana, zmodernizowana. Ta droga służy także ze względu na bezpieczeństwo naszego kraju, dlatego że w powiecie legionowskim są jednostki wojskowe powołane w miejsce zlikwidowanej pierwszej warszawskiej dywizji zmechanizowanej imienia Tadeusza Kościuszki. Ta dywizja została zlikwidowana w roku 2011. Od 2015 roku, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, do powiatu legionowskiego wróciło wojsko. Tu w Zegrzu mieści się dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej. W Legionowie jest szpital wojskowy stanowiący filię Wojskowego Instytutu Medycznego. To szpital, który służy pomocą wszystkim mieszkańcom powiatu legionowskiego, ale także można powiedzieć, że szerzej mieszkańcom północnej części okręgu okołowarszawskiego. A więc to jest nasze wspólne osiągnięcie. Mówiąc o drodze 61, możemy też powiedzieć o drugim tunelu pod torami kolejowymi w Legionowie, który powstał także ze względu na aktywność rządu Prawa i Sprawiedliwości. Niestety program inwestycji strategicznych został zawieszony przez rząd koalicji 13 grudnia, co jest ze stratą dla mieszkańców Polski lokalnej, gdyż te inwestycje służą właśnie rozbudowie infrastruktury, służą podniesieniu poziomu życia w Polsce lokalnej. Ale ja chciałbym Państwa zapewnić, że radni Prawa i Sprawiedliwości będą dążyli do tego, żeby Polska lokalna się rozwijała. To jest nasze przesłanie. To jest przesłanie ludzi Prawa i Sprawiedliwości, tak jak kiedy tworzyliśmy rząd, jest z nami pani premier Beata Szydło, Byliśmy zawsze gotowi do tego, żeby odpowiadać na potrzeby ludzi. Zresztą pani premier zawsze podkreślała, że program Prawa i Sprawiedliwości powstawał i powstaje poprzez rozmowy z ludźmi. A więc są to konkretne sprawy, a ludzie Prawa i Sprawiedliwości są wiarygodni. My wypełniamy zobowiązania, które podejmujemy w czasie kampanii wyborczej. Tym się odróżniamy od tych, którzy dziś Polską rządzą, od koalicji 13 grudnia. Więc przebudowa drogi numer 61 jest jednym z przykładów inwestycji pochodzących z programu inwestycji strategicznych, jest jednym z przykładów współpracy rządu ze społecznością lokalną, która owocuje właśnie rozwojem społeczności lokalnej, która owocuje tym, że Polska się rozwija, Polska lokalna się rozwija. Pani premier, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, nawiązując do słów pana premiera Mariusza Błaszczaka, trzeba podkreślić taką kwestię, że myśmy dotrzymali danych słów, myśmy dotrzymali tych programów, tych obietnic, które składaliśmy w kampanii wyborczej. Jaki to był czas, bo myślę, że warto to przypominać, 2015 rok. Dla wielu miejscowości, dla wielu powiatów, dla wielu mniejszych miast i miasteczek koalicja ówczesna rządząca, Platforma i PSL, zamknęła wszelkie szanse. Nie było dróg, nie było komunikacji, nie można było dojechać do większych ośrodków miejskich, do pracy czy też do szkoły. Młodzi ludzie wyjeżdżali z tych małych miejscowości. Likwidowano dosłownie wszystko. Pan premier mówił tutaj o wojsku, ale przecież przypominamy sobie tamte czasy, kiedy likwidowano nawet posterunki policji i punkty pocztowe w mniejszych miejscowościach. Polska lokalna była zwijana. Myśmy zadeklarowali wtedy w kampanii wyborczej, że Polska lokalna jest tak samo ważna jak duże miasta i wszyscy dostaną swoją szansę. I to właśnie w rękach samorządów jest to, jak te szanse są wykorzystane. Przygotowaliśmy bardzo dużo programów, bardzo dużo projektów inwestycyjnych, ale też odtwarzaliśmy właśnie te przykładowe już posterunki policji czy punkty pocztowe w mniejszych miejscowościach, po to, żeby ludzie mogli normalnie żyć i funkcjonować. Odtwarzaliśmy linie kolejowe, budowaliśmy drogi lokalne, wspieraliśmy samorządy wszędzie tam, gdzie było to konieczne po to, żeby właśnie Polska lokalna była tak samo traktowana jak duże ośrodki miejskie. W ciągu 8 lat udało się zrobić naprawdę bardzo dużo w tym zakresie. Ja mogę powiedzieć tak, że wielokrotnie byłam już w miejscowościach czy miejscach, w których bywałam właśnie wcześniej w kampaniach wyborczych, jeszcze przed 2015 roku i mogłam sama naocznie zobaczyć, jak wiele dobrego zostało zrobionych i że wreszcie ludzie mogą w tych miejscach żyć normalnie i godnie. Że wielokrotnie też podkreślali, wreszcie nasze dzieci nie muszą wyjeżdżać za granicę, tylko mieszkają tutaj, wybierają to miejsce do życia, wracają i chcą tutaj mieszkać, chcą tutaj żyć. Polska ma się rozwijać równomiernie. I to jest ogromna szansa, ale to jest ogromne wyzwanie właśnie dla samorządowców, szanowni państwo, dlatego że myśmy tworzyli programy, tworzyliśmy projekty, dawaliśmy narzędzia, ale wiadomo, że te narzędzia i te projekty, te programy muszą być potem wykorzystane przez samorządowców. Tych, którzy mają pomysł, którzy są wiarygodni, którzy rozumieją, że ta właśnie nasza mała ojczyzna to jest to najcenniejsze, co wszyscy mamy, budujemy wspólnotę i dla tej wspólnoty tworzymy warunki. I te szanse chcemy cały czas realizować. Pan premier mówił o tym, że obecna koalicja rządząca 13 grudnia chce zlikwidować te projekty, chce zlikwidować wiele programów, z których mogą korzystać samorządy, mogą korzystać samorządowcy, a de facto przecież każdy z nas, każda wspólnota lokalna. I teraz wybierajmy takich ludzi, stawiajmy na takich ludzi w samorządach, którzy będą potrafili nie tylko wykorzystać dane im szanse, ale którzy będą również upominali się o to i będą domagali się od rządzących, żeby nie były likwidowane dobre programy i projekty, które właśnie są istotne dla lokalnych społeczności, takie jak inwestycje lokalne, takie jak programy, które mają właśnie wspierać samorządową edukację, samorządową działalność kulturalną, samorządową służbę zdrowia. To wszystko jest w Państwa rękach, szanowni Państwo. My deklarujemy i mówimy, tak jak mówiliśmy w każdej naszej kampanii. Jesteśmy wiarygodni, potrafimy to robić. Deklarowaliśmy wiele rzeczy, wiele programów, wiele projektów i te projekty zostały dotrzymane. Dotrzymaliśmy słowa, a ta droga, na której dzisiaj się znajdujemy, jest tego najlepszym dowodem.
Proszę Państwa, są z nami kandydaci do Rady Powiatu Legionowskiego, do Rady Miasta Legionowa, do Rady Gmin wchodzących w skład Powiatu Legionowskiego. Jest z nami urzędujący wicestarosta legionowski, pan Konrad Michalski. Proszę bardzo.
Witam serdecznie, witam na ziemi legionowskiej pana ministra Mariusza Błaszczaka z panią premier, pana ministra premiera Mariusza Błaszczaka z panią premier europoseł Beatą Szydło. Jest dla nas wielką radością, że się dzisiaj możemy tutaj spotkać. Drodzy Państwo, od 2018 roku pełnię zaszczytną funkcję wicestarosty powiatu legionowskiego i to, co chciałbym powiedzieć, to, że mijająca kadencja 2018-2024 był to prawdziwy skok cywilizacyjny dla samorządu powiatu legionowskiego i poszczególnych gmin. Tyle, ile się udało w tej kadencji zrobić, nigdy wcześniej się zrobić nie udało. I to dzięki programom zapoczątkowanym jeszcze przez panią premier Beatę Szydło, programom inwestycyjnym, dotacyjnym dla samorządów, jak też dzięki mocy i sprawczości pana premiera Mariusza Błaszczaka. Przez skromność tylko wspomniał zapewne o drodze krajowej 61, o tym, że ta droga została poszerzona. Ale to nie tylko droga krajowa numer 61. Ona w części została poszerzona, proces poszerzania jej trwa i myślę, mam nadzieję, że zostanie ukończony. Ale tych inwestycji było o wiele więcej. Budowa szpitala dla powiatu legionowskiego. Panie premierze, to jest pana zasługa. Za to mieszkańcy powiatu legionowskiego dziękuję. Strażnica Państwowej Straży Pożarnej, nowa, wspaniała siedziba, przykład dla całej Polski, jak może być nowoczesna strażnica Państwowej Straży Pożarnej, jak może wyglądać. Przywrócenie połączenia kolejowego do Zegrza. W latach 90. zostało zlikwidowane, za kadencji Prawa i Sprawiedliwości w samorządzie i rządzie zostało przywrócone. To jest na przykład budowa szkoły w Stanisławowie I. My jako powiat w gminie Nieporęt, my jako powiat oczywiście też w środkach partycypowaliśmy, natomiast główne środki finansowe pochodziły z rządu. Także poprzednicy likwidowali placówki oświatowe, my nowoczesną szkołę wybudowaliśmy. I wiele, wiele innych rzeczy, remonty dróg, budowa rond, czy to w Legionowie, remonty dróg powiatowych na terenie powiatu legionowskiego w poszczególnych gminach. Kiedy rozmawiam z mieszkańcami, mówię skok cywilizacyjny takiej kadencji. Jeżeli chodzi o długość, to jest jedno, ale też właśnie o inwestycje nie było precedensu. Bardzo proszę mieszkańców powiatu legionowskiego o głosowanie na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości w tych wyborach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy jakieś pytania Państwo mają do nas?
Tak, ja mam.
Proszę bardzo.
Tylko chciałabym podejść do pani premier, bo mam do pani premier. Mogę? Chciałam się zapytać, bo jeżdżąc pewnie i promując polityków tych samorządowych z Prawa i Sprawiedliwości, pewnie spotykacie się państwo z takimi zarzutami dotyczącymi przyjętych wcześniej ustaleń polityki klimatycznej i tak zwanego Zielonego Ładu. Jakie jest w tej chwili podejście Prawa i Sprawiedliwości i czy jest szansa na to, że troszeczkę zrobimy krok w tył?
No, o tym będziemy decydować, czy zrobimy krok w tył, będziemy decydować w następnych wyborach. 9 czerwca będą wybory do Parlamentu Europejskiego i wtedy trzeba postawić na ludzi, którzy będą bronili interesów Polaków i Polski. Zielony Ład, oczywiście są pewne elementy, które są korzystne czy sprzyjające, bo nikt z nas nie krytykuje tego, że trzeba dbać o klimat, ale nie może się to odbywać kosztem gospodarki i nie może się to odbywać kosztem obywateli. I to będziemy i jasno to artykułujemy, i jasno o tym mówimy. Horrendalne przepisy czy pomysły dotyczące na przykład samochodów spalinowych, czy ostatnio przegłosowana w Strasburgu kwestia dotycząca budynków, remontów, likwidacji kotłów na paliwa stałe, to są bardzo złe i szkodliwe rozwiązania. Ja mam nadzieję, że po wyborach 9 czerwca Parlament Europejski będzie już miał nieco inny skład, że ta dominująca zielono-lewacka większość przestanie mieć głos dominujący, a wtedy będziemy mogli wprowadzić zmiany i przede wszystkim to, co jest złe, co jest szkodliwe dla gospodarki europejskiej, dla rolnictwa europejskiego, dla Europejczyków, powinno zostać zlikwidowane.
Pani premier, a czy wyborcy mogą usłyszeć takie od polityków Prawa i Sprawiedliwości, zwłaszcza tych, którzy są w Parlamencie Europejskim, ale nie tylko, również od rządu, od pana premiera Morawieckiego, że cofamy się, że popełniliśmy jakiś błąd przy przyjmowaniu tego typu rozwiązań?
No, wie pani, w tej chwili to pan premier Tusk powinien zrobić wszystko, żeby obronić interesy Polski, bo on rządzi, on mówi tutaj w Polsce, bronimy polskiego rolnictwa, bronimy polskich interesów, po czym ci, którzy startowali z jego list w Parlamencie Europejskim, to oczywiście tu się grupa dzieli i część europarlamentarzystów po to, żeby Tusk miał tutaj alibi, bo głosuje przeciw bądź się wstrzymuje, ale są przecież parlamentarzyści, którzy głosowali, startowali z list Platformy i głosują za wszystkimi tymi złymi pomysłami. To samo dotyczyło przecież kwestii zmiany traktatów. No to rękami, przykro to powiedzieć, ale polskich europosłów, którzy startowali z listy Platformy Koalicji Obywatelskiej, ta Te prace zostały zaakceptowane i są kontynuowane. Także
A czy
Można,
wszystko w rękach Tuska.
tak, jasne, tak.
jeżeli pani pozwoli, można dodać do tego, że kilka tygodni temu Manfred Weber, czyli niemiecki polityk, który jest przewodniczącym Europejskiej Partii Ludowej, powiedział wprost, że Zielony Ład jest partii politycznej, Europejskiej Partii Ludowej jest programem Europejskiej Partii Ludowej. A pamiętajmy, kto do tej Europejskiej Partii Ludowej należy. PO i PSL. A więc oni, idąc w czerwcu do wyborów do Parlamentu Europejskiego, będą szli pod szyldem wdrażania Zielonego Ładu. My jesteśmy w grupie politycznej innej, europejskich konserwatystów i reformatorów. My odrzucamy Zielony Ład. Posłowie w Parlamencie Europejskim wybrani z listy Prawa i Sprawiedliwości nigdy nie głosowali za Zielonym Ładem. Nigdy nie głosowali za Zielonym Ładem.
Jeszcze jedno pytanie, bo Związek Solidarność dał taką propozycję przeprowadzenia referendum, ogólnopolskiego referendum, żeby zapytać Polaków o to, czy są za tym Zielonym Ładem, za tą polityką klimatyczną, tą religią właściwie klimatyczną, czy nie. Jak Państwo oceniają ten pomysł?
No, szanowni Państwo, my zawsze i Prawo i Sprawiedliwość zawsze głośno mówiło o tym, że obywatele mają prawo do podejmowania decyzji i mają prawo decydować. Więc oczywiście można zastanowić się nad formułą referendum, można to referendum przeprowadzić, ale przede wszystkim tym najważniejszym referendum, szanowni Państwo, będzie 9 czerwca. Wybory do Parlamentu Europejskiego i wtedy trzeba postawić właśnie na ludzi, którzy mówią, że Zielony Ład nie może być wdrażany w takiej formie.
Ja mam takie pytanie, pani premier. Czy jeżeli by była przewaga posłów z Prawa i Sprawiedliwości w Europarlamencie, jesteście w stanie zablokować wtedy dalsze procedowanie tego Zielonego Ładu? Przy korzystnych wyborach w tym momencie, zatrzymać po prostu to szaleństwo?
Mamy nadzieję, że grupy konserwatywne będą liczniejsze i wtedy będziemy mogli blokować złe decyzje i będziemy mieli wpływ na to, że to, co zostało po prostu wprowadzone wbrew interesom europejskim i Europejczyków, będzie zlikwidowane.
To jeszcze ja mam pytanie, Michał Gardyński, Telewizja Republika.
Jeszcze jakieś pytania? Proszę.
O politykę europejską będę kontynuował. Mianowicie prokuratura europejska, między innymi po skardze rządu polskiego, prowadziła śledztwo związane z wymianą SMS-ów między panią Ursulą von der Leyen a dyrektorem koncernu Pfizer. Dzisiaj dowiadujemy się, że ta skarga, która wpłynęła ze strony polskiego rządu, ona została wycofana przez rząd pana Tuska. Jakie jest państwa stanowisko w tej sprawie?
No, Donald Tusk nie może składać skargi przeciwko swojej szefowej, a przecież no, oczywiście Manfred Weber jest szefem jego partii europejskiej, natomiast Donald Tusk i Koalicja Obywatelska jest członkiem Partii Ludowej, a przedstawicielką tej partii jest pani Ursula von der Leyen i jest oficjalną kandydatką na przyszłą szefową Komisji Europejskiej. No to tylko pokazuje, szanowni państwo, jak patologiczny układ stworzył się również w Parlamencie Europejskim. Przecież nie jest to pierwsza afera. Pierwszą aferę było o niej głośno z udziałem socjalistów. O szczepionkach Pfizera od dawna mówiło się, że są jakieś problemy i pani przewodnicząca była wymieniana jako osoba, która w tym wszystkim była w jakiś sposób powiązana. To pokazuje to tylko skalę tego, co w Parlamencie Europejskim przez wiele, wiele kadencji się działo i niestety przy udziale grup liberalno-lewicowych. No czas na zmiany również w Parlamencie Europejskim.
Widać, że ta europejska prokuratura nie zmierza do wyjaśnienia prawdy, do dojścia do prawdy, do wyjaśnienia sprawy, tylko zmierza do tego, żeby zaciemnić obraz, żeby ułaskawić tych, którzy być może dopuścili się nieprawidłowości. A więc polegajmy na instytucjach narodowych. To jest zresztą nasze przesłanie Prawa i Sprawiedliwości. Polegajmy na instytucjach narodowych. Pamiętajmy o tym, że wprowadzenie zmian w traktatach europejskich doprowadzi do utraty niepodległości przez nasz kraj, przez naszą ojczyznę i w Unii Europejskiej zdominowanej przez Niemcy staniemy się peryferium. Peryferium, które będzie niedoceniane, które będzie traktowane jako dostarczyciel taniej siły roboczej. Żeby do tego nie dopuścić, proszę o oddanie głosów na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Zarówno w wyborach samorządowych, które już bardzo niedługo, jak i potem w wyborach do Parlamentu Europejskiego.